Cześć, jestem Dawid i jestem prezesem Pijafki i podjąłem krwiste wyzwanie Dominika. Jestem dzisiaj w Wojskowym Centrum Krwiodawstwa we Wrocławiu, gdzie oddaję 450 ml bardzo cennego płynu, jakim jest krew, do czego zachęcam również Was wszystkich.
Zostań bohaterem miłości, oddaj krew w przypływie radości. Zostań dawcą miłości, honorowym krwidawcą, zrób to dla miłości. Zostań bohaterem miłości, oddaj krew w przypływie radości.
Tak, jak widzicie, 6 minut i po bólu i krew jest oddana, a jako następną osobę do oddania krwi wyzywam Anitę Winiarczyk oraz przede wszystkim wszystkich studentów, oczywiście to też jest ważne, oraz wszystkich studentów wrocławskich uczelni.
Proszę ucisnąć.
Zachęcam też do udziału w akcjach krwiodawstwa Pijafki. Krew będzie można oddać 11, 12 i 14 marca na Uniwersytecie Przyrodniczym oraz 13 marca w Akademiku T-16 Politechniki. Pamiętajcie, że krew ratuje życie. Pozdrawiam.